Dzień dobry i dobry wieczór. Tydzień w tygodnikach. Czy jest dobrze, czy jest co czytać? Szczerze powiem, niestety gorzej niż w zeszłym tygodniu, ale jakieś rodzynki dla Państwa wyjąłem, a przy okazji też kilka metodologicznych uwag, które każdemu czytelnikowi mogą się przydać. A musimy zacząć jednak tradycyjnie, ponieważ byłem już o to zaczepiany, od tej trucizny, ale taki dymek, który Państwo też może widzicie na jednym z ujęć, tym jaśniejszym, to jest inny dym, bardzo zdrowy, bo sprawiłem sobie za jakieś zresztą śmieszne pieniądze coś oto takiego. Nawilżacz. Nawilżacz powietrza. Polecam, podobno to jest zdrowe, bo zobaczyłem, że mam jakieś upiornie przy kaloryferach jeszcze ciągle oczywiście działających, mam jakieś upiornie suche powietrze, a to zdaje się niedobrze pod każdym względem, a w czasach COVID-u chyba jeszcze bardziej. Ale wracamy oczywiście do głównego tematu. Najbardziej, szczerze powiem, rozczarowała mnie Polityka, ale też dlatego, że tydzień temu wyznaczyła bardzo wysoki poziom. To był wyjątkowo dobry numer, no i niestety tego poziomu utrzymać się nie dało. Jest to prawda bardzo zabawna i niechcący, bo chyba Polityka o tym jeszcze nie wiedziała, biorąc pod uwagę już dwa procesy, jakie się szykują za zniesławienie niejakiego Dudy, bo taką oto ma okładkę z Dudą, który jakby wnika w mur, czy też rozmywa się w murze po prostu. Natomiast w środku to nie jest tak, że to są złe teksty, tylko że jest mnóstwo takich tekstów, powiedziałbym, oczywistych. No jest oczywiście kolejny jakby tekst o zabójczej trzeciej fali, to znaczy ja tego nie lekceważę, tylko że no wszystko to wiedziałem już zanim sięgnąłem po tę Politykę. Właśnie o tym, że zanikającym prezydencie, czy też rozmowa z posłem Szczerbą z PO i Dariuszem Jońskim, którzy tropią afery pisowskie, no ale też mam tego dużo sprawozdawanego przez OKO.press, czy przez Wyborczą, czy Onet, więc no nie jest tak, żebym się z tego powodu rzucił do czytania Polityki. To, co mogę z czystym sumieniem polecić, to jest Jędrzeja Winieckiego bardzo ciekawy tekst o Big Pharmie, czyli o tych wielkich koncernach farmaceutyczno-medycznych, które no, dzisiaj nas z jednej strony nas zbawiają, a z drugiej strony doprowadzają nas do szału. Ale przy tej okazji ja potem jeszcze na koniec coś powiem, jakby lepiej było ten tekst opakować. Opakować, zaznaczam, to nie wina autora, to raczej brak właśnie jakiegoś pomysłu w redakcji. Czy też Ciekawy i ciągle niestety aktualny tekst o sprawie, którą może Państwo znacie, ale warto to sobie przypomnieć i mieć w tyle głowy, czyli o Andrew Wakefieldzie, o tym słynnym, a właściwie osławionym oszuście, lekarzu, naukowcu brytyjskim, który wymyślił, no powiedziałbym, takie podstawowe założenia antyszczepionkowców, czyli wymyślił sobie szkodliwość pewnej szczepionki. Niestety zostało to przez The Lancet, czyli szalenie renomowane pismo, opublikowane jako poważne badania, potem się okazało, że wszystko jest kłamstwem. No i od tego zaczęła się afera czy też passa dla antyszczepionkowców, choć oczywiście dzisiaj sięgają też po innych kłamców. I jeszcze w bloku tekstów historycznych smutny, ale ważny niestety tekst przypominający o tym, że mamy niestety na wiosnę, na Wielkanoc rocznicę pogromu żydowskiego w Warszawie, pogromu w 1940 roku, proszę Państwa, czyli pod panowaniem niemieckim, ale nie niemieckimi rękami robiono, choć zapewne z jakiejś tam inspiracji hitlerowskiej, owszem. Ważny i ciekawy tekst Joanny Podgórskiej. I to tyle tym razem z polityki. W przeglądzie, no moim zdaniem najmocniejsza okładka, nie żeby była taka bardzo piękna, choć jak na przegląd całkiem niezła, ale temat bardzo ważny. Liczy się tylko zysk, złote żniwa dla deweloperów. I jest dobry, dobry tekst na ten temat, czyli generalnie tu chodzi o różne zjawiska, ale przede wszystkim o zjawiska obłąkanych zupełnie cen, właściwie niczym poza oczywiście zyskiem deweloperów nieusprawiedliwionym, ale też o nową jakość, jeżeli to można nazwać, o nową antyjakość, czyli budowa mieszkań takie w tej chwili na osiedlu Bliska Wola JW Construction, to wyjątkowo bandycka jest zresztą firma, w którym ma mieszkać 10 tysięcy osób. No i jest tak, że chyba w większości mieszkań przez cały dzień, nawet latem, nie zobaczy się światła słonecznego, bo tak to jest stłoczone i tak wysoko wyniesione w górę, dość przerażające. I krótka rzecz, Przegląd ma zawsze na początku takie pytanie tygodnia, gdzie pyta i różnego typu fachowców, ekspertów, ale czasem też nawet swoich czytelników. I tym razem pyta o jeden z postulatów Kukiza, o którym się mówi, że może być przedmiotem handlu Kukiza z PiS-em, z Kaczyńskim, mianowicie czy sędziowie pokoju poprawiliby pracę sądów. I tu jest kilka ciekawych odpowiedzi, nie będę zdradzał jakie, zobaczcie sobie Państwo. Natomiast problem akurat w tym wypadku, mimo że tę rubrykę zawsze chwalę, jest taki, że właściwie, żeby mieć kompletną wiedzę, to jeszcze trzeba by przeczytać krótki tekst z początku Polityki, gdzie też jest mowa o tych sędziach pokoju, bo problem polega na tym, i to jest już tylko w polityce, że gdyby nawet ich wprowadzić, bo są różne racje za, mimo że Kukiz, a może i Kaczyński, ale problem polega na tym, że w obecnym polskim systemie konstytucyjnym oznaczałoby to, że potem od takiego sędziego pokoju można się odwoływać już do normalnych tych profesjonalnych, znanych nam sądów, czyli robi nam się trzyinstancyjne sądownictwo, czyli nie będzie to żadną pomocą dla odciążenia na przykład sądów powszechnych, a to jest jeden z głównych powodów, żeby to zrobić. Trzeba by zmienić konstytucję, no a zmiana konstytucji raczej dzisiaj nie jest możliwa. Więc to obie te rzeczy w przeglądzie warte polecenia, ale właśnie przy sprawie deweloperów nie. Poczekamy z tym jeszcze do Newsweeka, bo to jest coś, co łączy te wszystkie tygodniki. W Newsweeku mamy, powiedziałbym, niesłychanie patetyczne zdjęcie i headline również, łańcuch i kajdanki. I no, jak widać sędziego Igora Tuleję, który tak wyciąga zaciśnięte ręce, czyli że to jemu mają spinać kajdankami. Znaczy to się może niestety zdarzyć, ale trochę histeryczna ta okładka, powiedziałbym. Taka no tabloidowa dość. <clears throat> Jest interesujący, acz bez szałów. Czytałem już, nie wiem, pewnie naście, a może 10 wywiadów z Tuleją. Bardzo odważnym człowiekiem, ale nic wstrząsająco nowego się z tego wywiadu nie dowiedziałem. Ciekawszy zdecydowanie jest taki podsumowujący tekst Aleksandry Pawlickiej Kuma kumie pomóc umie, czyli o pączkujących ciągle nowych instytutach sławiących dziedzictwo narodowe, Instytucie Pileckiego i różnych innych, które właściwie dublują działalność IPN-u. Bardzo ważny tekst, ale i właśnie, i tu pewne podsumowanie. Zarówno we wspomnianym przeze mnie tekście o Big Pharmie w Polityce, jak i, choć może najmniej, ale również o tym tekście o deweloperach. Aż się prosi, żeby jakąś istotną część informacji albo opracować, albo dodać jeszcze pewne dane za pomocą infografik.
To jest tak, że już wiele lat temu odkryto na całym świecie, że niesłychanie pomaga w lekturze i lepiej się wbija w pamięć i jest przejrzyste niesłychanie pokazanie pewnych zjawisk za pomocą infografiki. Infografika oczywiście w najprostszej formie to jest taki tam wykres kołowy, który tam znacie na przykład ze sprawozdawania różnych sondaży, ale nie tylko. Infografiki robi się nieraz wspaniałe, trochę właściwie w stylu coś między właśnie suchymi danymi statystycznymi, a wręcz komiksem. I można dużo więcej za pomocą dobrej, inteligentnie opracowanej infografiki pokazać czytelnikowi niż za pomocą najlepiej nawet napisanego tekstu. Ale przede wszystkim dobra infografika nie konkuruje z tekstem, nie zastępuje go, ale niesłychanie go rozwija i dodaje pewnej roboty, choć oczywiście zmusza też wtedy dziennikarza do pewnego researchu, który musi wykonać, jakie dane będą ciekawe i istotne i możliwe do przetworzenia w formie infograficznej. No, tajemnica braku infografik, nie tylko w tych tekstach, ale w ogóle jest dość prosta. To jest trudny zawód, bo to trzeba mieć i umiejętności analityczne, i graficzne, i internetowe, i komputerowe, i researcherskie. Po prostu takich ludzi prawie w Polsce nie ma, a już chyba w ogóle nie ma ich na stałe w redakcjach, bo to jest, ponieważ zawód jest jeszcze w Polsce no, prawie nieistniejący, więc jeżeli nawet tacy by się znaleźli, trzeba by im sporo płacić. No a po co płacić więcej, skoro można zapłacić mniej za same słowa? No niestety taka jest smutna prawda. Czy coś jeszcze w tym numerze Polityki? Z pewną sympatią, choć tym razem wiele z tego nie wynika, odnotuję, oni co jakiś czas robią coś takiego, że biorą młodych ludzi, ich przepytują na różne tematy i tym razem to są młode dziewczyny, same maturzystki, które no, piszą, odpowiadają trochę na prowokacyjne pytanie o egzamin dojrzałości i tak ma wyglądać nasza młodość. Więc jak mówię, akurat tutaj może zbyt wiele się nie dowiedziałem, ale w ogóle dobrze, że pamiętamy o tym, że jest taka grupa wiekowa i że jej oddaje się głos. Więc zawsze będę polecał, jest ciepły, sympatyczny, mądry wywiad z Antkiem Pawlakiem, moim przed laty przyjacielem. Część z Was może zna go z Facebooka, jeżeli nie zna, to niech go pozna. Znakomitym poetą, ale też opozycjonistą od gówniarza właściwie. Pesymizm się opłaca, niezbyt optymistycznie brzmi, ale Pawlaka zawsze warto czytać, zarówno jego wpisy na Facebooku, jak i jego znakomite wiersze, bo to bardzo dobry poeta.
I cóż jeszcze, ciekawa informacja, bo to do nas też pewnie jednak dojdzie, mam nadzieję, że w Wielkiej Brytanii, czyli tej matce wszelkich liberalizmów, właśnie zapadł w wyroku wyrok w procesie, że 70 tysięcy brytyjskich kierowców Ubera dostanie pełne prawa pracownicze. No, nie muszę chyba mówić, że to może oznaczać swego rodzaju rewolucję, choć to jest na razie pierwszy kroczek do tej rewolucji, ale kroczek bardzo istotny. Warto by było, żeby do nas ta rewolucja też dotarła. Na koniec trochę przywołując to, co w opublikowanym już chyba 2 tygodnie temu Oko Press, w moim tekście o upadku mediów mówiłem, chciałem to troszkę pokazać tutaj na jednym przykładzie. W Newsweeku nie było okazji w ostatnich tygodniach, bo początek roku jest słabszy reklamowo, ale i uczciwie też powiem, że nie dotyczy to moje potępienie ani przeglądów, których takich rzeczy chyba nigdy nie ma, przynajmniej ja ich nie kojarzę, nie ma ich również w polityce. Ale to jest otóż coś takiego. To jest tekst w Newsweeku, wygląd też ma znaczenie. I to jest tekst o tym, że oprogramowanie dla firm to jest taka fajna rzecz i chodzi o to, żeby było łatwe w obsłudze i jeszcze ładne. I teraz normalny czytelnik przez to przelatuje, znaczy może czyta, co gorsza, nie zwracając uwagi na kilka szczegółów, że na beleczce takiej pionowej tutaj mamy coś takiego, jest napisane cyfrowy biznes, sekcja tematyczna. Nie ma co tydzień takiej sekcji tematycznej. Druga rzecz, na którą może zwrócić uwagę, że autor nieznany, przynajmniej nie występujący w stopce wśród dziennikarzy Newsweeka, Marcin Kaczmarczyk, jest podpisany taką oto kursywą, to jest tak zwane pochyłe pismo tutaj, że i tyle. W tekście wymieniany jest kilkakrotnie natomiast a propos oprogramowania dla firm, spółka Hikron, która ma genialne takie oprogramowanie, o innych chyba się nie pisze, a obok jeszcze stoi reklama, czyli to jest to ciemne, zgadnijcie Państwo czyja, firmy Hikron. Czyli jest to normalna, płatna reklama i nic by w tym nie było złego. Ja do tej prawej strony tej rozkładówki nic nie mam, ale do lewej mam, ponieważ lewa udaje stronę redakcyjną, a nie jest stroną redakcyjną. Napisał ją, znaczy być może ktoś z redakcji, ale to wtedy kryjący się pod pseudonimem, czyli ktoś wstydzący się swojego nazwiska, albo nie dziennikarz, tylko nie wiem, pracownik PR-u firmy Hikron. Natomiast całość robi wrażenie i ma robić wrażenie tekstu redakcyjnego. Czyli czytelnik ma skonsumować ten tekst przekonany, że to jest stanowisko Newsweeka, Tomasza Lisa, Aleksandry Pawlickiej i innych świetnych dziennikarzy newsweekowskich. Ja wiem, z czego to się bierze, ta kryptoreklama. Ona jest niestety w wielu polskich mediach dzisiaj absolutnie powszechna, ale ja, proszę Państwa, mówię o elicie tygodników. Być może szwajcarsko-niemiecko-amerykański wydawca uważa, że to jest normalne, wydawca Newsweeka. To jest obrzydliwe, a przede wszystkim to jest kontrskuteczne. Oczywiście nie sposób jest wyliczyć wpływ tej kryptoreklamy na obniżanie się renomy Newsweeka, czy też w ogóle obniżanie się renomy tygodników opinii w Polsce, tych niezależnych, ale jakiś to wpływ z pewnością ma. I jeżeli ciągle spada sprzedaż i spada czytelnictwo, to jest to być może nie największy, ale jeden też z powodów tego spadku. Zastanawiam się, jak długo wydawcy, chyba dobrzy biznesmeni, będą przekonani, że im się to opłaca. Bo ja oczywiście rozumiem, że ileś tam tysięcy złotych za tę reklamę wpłynęło i że na przykład ta firma powiedziała, że albo dajecie taką krypciochę, albo my się w ogóle u was nie ogłaszamy. I że w związku z tym jakby redakcja odmówiła, to by wtedy straciła, tak? No tylko właśnie pytanie, jak długo takim oszukiwaniem czytelnika, bo to jest oszukiwanie czytelnika, można jechać na prestiżu nazwy Newsweek, czy też szerzej na prestiżu niezależnego tygodnika opinii. I tym smutnym akcentem kończę i do zobaczenia za tydzień.